Yo, witam cię serdecznie, brachu. Z tej strony oczywiście Bruce Caffeine. <laughs> Dzisiaj już z kawką w dłoni. Dzisiaj akurat nie podwójne espresso, jako że wypiłem już podwójne espresso dzisiaj, dosłownie jakąś godzinę temu, więc nie chcę walić kolejnego espresso od razu, chcę troszeczkę zmniejszyć ilość kofeiny, którą spożywam na co dzień, ponieważ ostatnimi czasy była to niebotyczna liczba w skali dobowej i <laughs> po prostu kurwa zaczęło to troszeczkę negatywnie wpływać na moje samopoczucie, więc pod kątem tego, że po prostu niepokój, lęki i tak dalej, co jest oczywiście naturalną objawą przedawkowania kofeiny, także <laughs> chciałbym troszeczkę tą kofeinę ograniczyć. I to jest rzecz, która najbardziej mnie w sumie irytuje, szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o kawę, to jest właśnie ta kofeina. Z jednej strony zajebiście, bo właśnie pobudza i w ogóle, aczkolwiek z drugiej strony irytuje mnie to, że na przykład nie mogę sobie wypić tak z 5-6 kaw dziennie, bo w sumie tyle to bym pił, gdyby na przykład kawa nie miała kofeiny, bo po prostu bardzo lubię smak kawy. I ktoś tu mi może teraz napisać, ale Kacper, przecież jest kawa bezkofeinowa, pierdolisz, poważnie. Ale co, ja jestem jakąś kurwa pizdą hipsterem, żebym pił kurwa kawę bez kofeiny? Tak jakbym pił kurwa, nie wiem, piwo bezalkoholowe. Mega pedalsko, szczerze. Także to nie jestem ja, kurwa, ja takich rzeczy nie robię. Ja się ryzyka nie boję, więc kurwa <laughs> nie będę pił kurwa bezkofeinowej kawy, bo się boję kurwa, nie wiem, stanów lękowych albo zawału serca. Co to jest, kurwa, jakiś zawał serca, jakie to ma znaczenie. Więc no, jebać to. Duża kawka, kubek, pyszny, kurwa. Uff, dobrze pachnie, kurwa, sprawdźmy w smaku. A mi się tak chciało kichać. O kurwa, dziękuję. Dzięki, dzięki, wariacie. Czekaj. Dobra, dobra kawka. Nie będę pierdolił, bo bardzo dobra kawka. A więc, aż przechodząc do tematu dzisiejszego filmu. Wiem, że niektórych wkurwia strasznie to intro zawsze i do tych ludzi chciałem powiedzieć, że jak się wam coś nie podoba, to wypierdalać. Bo to jest mój drugi kanał, gdzie ja tu sobie przychodzę na luzie, kurwa, pogadać z moimi chłopakami. I jeśli, kurwa, nie jesteś jednym z nich, to się pierdol. Więc <laughs> no, ale przechodząc już do tematu filmu. Dzisiejszym tematem filmu jest martwienie się. I jak martwienie się jest, kurwa, kompletną stratą czasu i energii i dlaczego powinieneś przestać to robić. I od razu zanim do tego przejdziemy, nie jestem osobą idealną. Dalej mam naprawdę, dalej się z tym zmagam w duży sposób, naprawdę. Ale i tak znacznie mniej niż kiedyś. I radzę sobie z tym poprzez kilka takich toków myślowych, które po prostu chciałem ci przekazać w tym filmie, bo wiem, że no mi pomogły, więc jeśli mi pomogły, to wiem, że też na pewno będą w stanie pomóc tobie.
Bo jest całkiem spora szansa na to, że jesteśmy bardzo podobni, zważając na to, że jeśli oglądasz mój content, zwłaszcza na tym kanale, to znaczy, że mnie lubisz. A jeżeli mnie lubisz, to znaczy, że najprawdopodobniej jesteś taki jak ja, więc i pewnie myślisz tak jak ja i pewnie jesteś tak samo zjebany jak ja. <laughs> Więc i kurwa, pewnie masz tak samo zjebane toki myślowe jak ja. Więc i te pozytywne toki myślowe, które mi pomogły, zapewne też pomogą tobie. A więc chcę, abyś sobie uświadomił, że martwienie się jest kompletną stratą czasu z bardzo fundamentalnego powodu. Bo nawet stary, i słyszałem, jak Andrew Tate to powiedział i to było takie, oh, kurwa, jakby kamień z serca, szczerze, jakby ma rację. I właśnie widziałem taką jedną fajną rolkę, w której powiedział, że ile razy miałeś tak, że się czymś martwiłeś i spędziłeś nad tym tak ogromną ilość czasu i energii i tak dalej, no nie? I niezależnie od tego, czy to potem się stało, czy to się nie stało, nawet jeśli się stało, to ostatecznie i tak po jakimś czasie po prostu <laughs> zapomniałeś o tym, poszedłeś dalej przez życie. No nie, niezależnie od tego, jak strasznie traumatyczne to nie było, ostatecznie i tak w sumie to zapomniałeś o tym, jakby nie przestałeś myśleć o tym tak na co dzień, po prostu poszedłeś dalej przez życie, bo jakby życie się nie zatrzymuje dla nikogo i dla ciebie też się nie zatrzymało i ty to widziałeś, więc po prostu poszedłeś dalej. Więc tak naprawdę cały ten czas, który ty spędziłeś na martwieniu się na temat tej rzeczy, był stracony. Jakby w czym to ci pomogło? Nie powstrzymało to przed wydarzeniem się tej rzeczy. Nie pomogło ci się przygotować na to w żaden sposób, bo tak czy siak zabolało. Więc kurwa, w sumie to straciłeś swój czas. A bardzo często właśnie jest tak, że te rzeczy, na temat których się martwimy, nigdy się nie wydarzają. Nigdy. Bo są kompletnie absurdalnymi, kurwa, scenariuszami, które nasz umysł, kurwa, kreuje. Żeby stworzyć sobie takie fałszywe poczucie bezpieczeństwa, że my się niby przygotowywujemy na tą rzecz, martwiąc się. I mamy taki tok myślowy, że jak będziemy się tym martwić i będziemy o tym myśleć, tak? I się na to przygotujemy wcześniej w umyśle, to potem to nie będzie aż tak boleć, kiedy się to wydarzy. Gówno prawda. Gówno prawda. Jeśli coś ma zaboleć, to to zaboli tak czy siak. Niezależnie od tego, czy ty się kurwa na ten temat martwisz, czy nie. Wiesz, o co chodzi. Jeżeli się to na przykład nie będziesz się tym martwił i się to wydarzy, to no tak zaboli, a jeśli się będziesz martwił i się to wydarzy, to i tak czy siak zaboli, bo będziesz miał przekonanie, że kurwa miałem rację. Wiesz, o co chodzi? Więc ostatecznie i tak boli. Więc po chuj się przejmować. Po chuj bać się bólu. Dlaczego bać się bólu? W jakim celu? Jakby bać się bólu, to bać się życia. Bo życie, jedną z fundamentalnych części życia jest ból. Jedną z fundamentalnych części życia jest, wiesz, cierpienie. A więc obawiając się cierpienia i próbując unikać cierpienia, jednocześnie unikamy życia tak naprawdę, samego w sobie, gdyby się dłużej nad tym zastanowić. Więc czy jest jakikolwiek sens martwić się na temat jakikolwiek? Oczywiście to jest naturalny sposób, w jaki działa twój umysł i ty będziesz się martwił, czy chcesz, czy nie, bo po prostu tak twój umysł działa. On po prostu będzie to robił. Więc I nie mówię ci tutaj teraz, żebyś ty, wiesz, przestał się martwić i nagle jak, wiesz, i będziesz próbował to wprowadzić i nagle jak zaczniesz się martwić, żebyś miał takie, kurwa, miałem się nie martwić. Jakby nie, to jest naturalny sposób, w jaki działa twój umysł. Co ja mam tutaj na myśli, mówiąc ci, żebyś przestał się martwić, to żebyś przestał dawać energię tym myślom. Czyli na przykład, nie wiem, masz myśli wobec tego, co się może wydarzyć. Strasznie się boisz, strasznie się martwisz. Wyluzuj. Chwila. Dzięki. No, ale strasznie się martwisz, strasznie się boisz. W takiej sytuacji najlepsze, co możesz zrobić, to tak naprawdę po prostu wyluzować. Zrobić krok w tył i powiedzieć sobie, co się stanie, to się stanie. Co się stanie, to się stanie. Tak naprawdę. Bo kiedy nad tym dłużej pomyślisz, to pewnie ta rzecz, na której temat się martwisz, jest rzeczą, na którą nie masz kompletnie, kurwa, żadnego wpływu. To jest najlepsze. Bo to jest właśnie miejsce, w które nasz umysł bije najbardziej, no nie, jeśli chodzi o zmartwienia. Bo właśnie nasz umysł boi się tego, że nie ma kontroli i boi się rzeczy, których nie może kontrolować. A że większość rzeczy, kurwa, jest poza naszą kontrolą, to boi się większości rzeczy. Ale pamiętaj o tym, że ty nie jesteś swoim umysłem. I to, że twój umysł działa w jakiś tam sposób, to nie znaczy, że ty musisz się mu oddawać. To nie znaczy, że ty musisz być kontrolowanym przez swój umysł. Właśnie to jest to, że ty nie powinieneś być kontrolowanym przez swój umysł, tylko ty musisz kontrolować swój umysł. Okej? A większość ludzi właśnie jest kontrolowanym przez swój umysł. I jak się czują w jakiś tam sposób, czy jak tam mają jakieś myśli, to myślą, że to oni tak myślą, to myślą, że to oni się tak czują i oddają się temu w pełni. Nie. Twoje uczucia nie są tobą. Twoje uczucia nie mówią o tym, jaki jest obecny stan rzeczywistości. Twoje uczucia nie mówią ci prawdy. Tak samo twoje myśli. Tak? Twoje uczucia to są tylko podpowiedzi. A twoje myśli to tylko i wyłącznie, kurwa, są randomowe przepływy energii kosmicznej, kurwa, tak naprawdę. Jakby to jest to coś, co musisz sobie uświadomić, że twoje myśli to też nie jest, ty nie jesteś ty. Ty jesteś po prostu ty jesteś świadomością. Ty nie jesteś ani swoim umysłem, ani swoim ciałem, ani niczym innym. Ty jesteś świadomością, ty jesteś duszą. I ty tylko doświadczasz. Ty doświadczasz tych myśli, które masz w głowie. Doświadczasz tych uczuć, które masz. Doświadczasz tego świata poprzez swoje ciało i swój umysł. Ale ty nie jesteś tym ciałem, ani nie jesteś tym umysłem. Dlatego nie identyfikuj się z nim. I kiedy twój umysł na przykład zacznie naturalnie się po prostu martwić czymś, na co nie ma kompletnie żadnego wpływu, to wtedy musisz wziąć kilka głębokich oddechów, zatrzymać się, powiedzieć sobie, co będzie, to będzie. Nie mam na to żadnego wpływu. Co będzie, to będzie. Whatever happens, happens.
Ufam Bogu, cokolwiek by się nie wydarzyło. Jeśli tak się stało, najwyraźniej Bóg chce mnie czegoś nauczyć. Najwyraźniej Bóg musiał mnie przez to przeprowadzić, żebym ja stał się lepszą osobą. To jest najlepszy mindset, jaki możesz tak naprawdę mieć, brachu. Bo tak jest też. Zaufaj mi. Ja to widziałem wielokrotnie w swoim życiu. Wydarzyły się powiedzmy jakieś tam rzeczy, które były naprawdę kurwa przykre. Czy to mi, czy to moim bliskim. I zawsze się zastanawiałem, kurwa, dlaczego? No nie? Ale potem sobie przypominałem, kurwa, to jest po coś. Ty jeszcze nie wiesz po co, ale to jest po coś. No nie? I potem patrząc na to wszystko z perspektywy czasu, na przykład ja nie byłbym tą osobą, którą jestem teraz, gdyby nie te rzeczy. Więc pomimo tego, że były złe i kiedy przez nie przechodziłem, to w tamtym momencie były bardzo bolesne. Ostatecznie, z perspektywy czasu, patrząc na to wszystko, te rzeczy były absolutnie konieczne dla mnie, abym ja przeszedł przez proces, który po prostu zbudował mnie na tą osobę, którą jestem teraz. I nie byłbym tą osobą, którą jestem teraz, gdyby nie te wszystkie rzeczy. Nie byłbym tą osobą, która odmieniła swoje życie, która była w stanie odmienić życie pewnie już, kurwa, dziesiątek, jak nie setek tysięcy innych ludzi. Nie byłem w stanie udźwignąć tego brzemia, jakie dźwigam, brzemienia, jakie dźwigam, tego krzyża, który dźwigam. A jednak go noszę. A noszę go tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ przez te wszystkie właśnie rzeczy, które się mi przydarzyły. I choć kiedy o nich myślę, to wciąż dalej bolą, to wciąż jestem za nie wdzięczny. Paradoksalnie. Ponieważ tak jak mówię, dzięki nim stałem się tą osobą, którą jestem dziś, a lubię tego człowieka, którym jestem dziś. Nie jestem idealny. Daleko mi do bycia osobą idealną. Mam ogromną ilość wad, które są przykre. Naprawdę. I które mnie bolą po części, że je mam. Aczkolwiek, co sprawia, że się lubię, to fakt, że było znacznie więcej tych wad i je pokonałem. I fakt, że codziennie pracuję nad tymi, które mam na chwilę obecną. A więc tak naprawdę reasumując wszystkie aspekty tematu, które poruszyliśmy, czy jest rzeczywiście się... Czy jest coś, czym rzeczywiście warto się martwić, jeśli nawet te złe rzeczy ostatecznie sprawiają, że twoje życie jest lepsze? Sprawiają, że ty stajesz się lepszą osobą. Czy ostatecznie jest coś, czym rzeczywiście warto się martwić? Kiedy większość twoich zmartwień nigdy się nie wydarzy. Tak naprawdę. To jest pierwsza rzecz. One nigdy się nie wydarzą. Druga rzecz, a nawet jeśli się wydarzą, to ostatecznie i tak pójdziesz przez życie i o tym zapomnisz. I po trzecie, one i tak czy siak sprawią, że ty staniesz się lepszą osobą, więc Czy to źle, że one się wydarzyły? Pomimo tego, że były bolesne w międzyczasie, kiedy przez nie przechodziłeś. No i też ostatnia rzecz, to wszystko jest Boży plan. I On widzi całą szachownicę. Ja to zawsze lubiłem obrazować właśnie, że my jesteśmy pionkiem na szachownicy, podczas gdy Bóg widzi całą szachownicę. I pomimo tego, że z perspektywy pionka, jak widzisz, że jakiś jeden pionek się rusza, może ci się wydać, że o kurwa, ale to był chujowy ruch, Bóg widzi całą szachownicę. Ty widzisz tylko kilka kroków przed, kurwa. I On dobrze wie, jak wykonać odpowiedni ruch, żeby wygrać. Więc ufaj mu. A więc reasumując wszystko, czy jest cokolwiek, czym warto się martwić? Czy nie lepiej po prostu skupić się na momencie teraźniejszym, jako że jest to jedyna rzecz, którą my mamy? Czy nie byłaby to przykra egzystencja, w której tak naprawdę ty cały czas myślisz tylko o tym, co nie istnieje, czyli o przyszłości lub też przeszłości? Czy na pewno chciałbyś kiedyś leżeć na swoim łożu śmierci i uświadomić sobie, ile czasu, ile cennego czasu i życia zmarnowałeś na martwieniu się rzeczami, które nigdy nawet się nie wydarzyły? Wydaje mi się, że to nie ma sensu. Dlatego, brachu, na koniec tego filmu napijmy się razem kawki. I obiecajmy sobie, zbijam ci teraz wirtualną kurwa pionę, obiecajmy sobie razem, że już kurwa nigdy nie będziemy się martwić. Że teraz za każdym razem, jak nasz umysł zacznie się martwić, będziemy mieli takie hola hola, co będzie, to będzie, damy radę, poradzimy sobie. Co by nie było, poradzimy sobie, damy radę, nie jesteśmy sami, mamy Boga, wszystko będzie okej. Dobra? To jest nasz mindset od dzisiaj. <laughs> Bo to jest tak jak mówię, to jest też coś, nad czym ja muszę popracować jeszcze. Chociaż i tak jest znacznie lepiej. I to, co ci przedstawiłem w tym filmie, te mindsety mi w tym pomogły. Także no, mam nadzieję, że w jakiś sposób ci tam pomogłem. Wydaje mi się, że to jest wszystko, co chciałbym od siebie dodać dzisiaj. A w opisie jak zwykle zostawiam ci link do Nowego Renesansu 2.0, czyli mojej społeczności rozchodzącej się wokół rozwoju osobistego, w której pomogę ci stać się najatrakcyjniejszą i najlepszą wersją samego siebie. Więc jeśli cię to ciekawi, to idź i dołącz sobie już teraz, zwłaszcza że jest to kompletnie nowa wersja z kompletnie nową ceną, nową strukturą i tak dalej. Więc jeśli chciałbyś sprawdzić, jak to wygląda, to kliknij pierwszy link w opisie. Zostawiam ci również link do mojego Instagrama, więc jeśli chciałbyś mnie tam poznać lepiej i tak dalej, to zapraszam. A ode mnie to wszystko i pamiętaj, że szkoda życia na bycie pizdą. Pozdro, brachu.